Pora na kolejny odcinek serii Recenzuję na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się lotkami japońskiej firmy Monster z serii Cobra Jelle Klaasen. Lotki soft 18 gram i lotki steel 22 gram. Zaczynamy! Po kilku fotkach pora na parametry obu modeli, bo jak wiadomo, wiele osób patrzy właśnie w poszukiwaniu lotek na wymiary, długość barela, maksymalną średnicę, kształt, więc rzut oka na liczby. Pora na krótkie podsumowanie recenzji tych lotek. Na razie widzieliście ujęcia, jak prezentują się te barele. Widzieliście parametry techniczne. A co ja sądzę o obu kompletach? Lotki dosyć ciekawe, z niestandardowym kształtem. Na pewno przypasują tym osobom, które lubią być bardziej oryginalne, które nie stawiają na taką przeciętność, można powiedzieć, na jakiś prosty barel, zwykłe drążenia, tylko taki niestandardowy kształt, dosyć krótki barel ze sporym zróżnicowaniem średnic na całej długości. Jeżeli ktoś lubi czuć zmianę kształtu na barelu, gdzieś tam ustawia sobie specjalnie pod to chwyt, to na pewno to się u niego sprawdzi. Minusem na pewno tych lotek jest to, że nie są już dostępne w produkcji. Jak wiadomo, Jelle Klaasen przyszedł do Unicorna. Lotki da się bardziej znaleźć na rynku wtórnym. Da się też gdzieś tam na brytyjskich stronach na wyprzedażach znaleźć, aczkolwiek nie są to najtańsze lotki. Nowe sztuki kosztują gdzieś od 250 zł wzwyż, więc w stosunku do takich standardowych lotek to jest dosyć dużo. Można szukać wersji używanych, tak jak mówiłem, więc wtedy odpowiednio niższa cena powinna być. Dosyć ładnie zapakowane. Czy coś więcej mogę o nich powiedzieć?
Ciężko. Nie wiem, nie wymyślę już chyba więcej. Oczywiście, jeżeli macie pytania, możecie pisać w komentarzach. Odpowiem, może jakieś dodatkowe zdjęcia, dodatkowe parametry. Jak najbardziej jestem otwarty na pytania od Was. Powtórzę się jak zawsze. Mile widziana subskrypcja na kanale, like pod tym filmikiem, komentarz też jak najbardziej. Zadawajcie te pytania, tak jak mówiłem, jeżeli pojawi się sporo pytań pod moimi filmikami czy na fanpage'u, to jakieś Q&A mogę zrobić. A w tym momencie to będzie na tyle i w tym czasie tradycyjnie zdrowia.